No, także wyłączył mi się niestety nagrywanie, mi się wyłączyło, także jeszcze raz muszę przejechać i od lewej do prawej dzisiaj powojnik, czyli Clematis Jackmanii. Różne róże, tu przekwitnięta Maxivita, liczę, że się sama oczyści, róża piżmowa Dinki, róża Happy Chappy, duża masa tego różowego to jest malwa drzewiasta w sztuce dwóch, czwarty sezon praktycznie już. Dalej idą kwiaty host, czyli funki. Po prostu przeliczam, co dzisiaj kwitnie i bo jest naprawdę duża masa kwiatów. Przetacznik w kolorze fioletowym z tyłu, delikatnie widoczne kwiaty werbeny patagońskiej i liście Derenia sibirica. No i oczywiście pięciorniki, teraz pięknie tu żółty, tu biały, znowu żółty, różne róże z tych wsadzonych na jesień z gołym korzeniem i tu resztka kubany, myślę, że to jest resztka kubany, a to różowe to chyba będzie jednak Garden Freund. Tutaj troszkę lilie, z przodu przekwitający dziurawiec Hitcot i róża Sunny Rose okrywowa, troszkę tawułki, tawuły znaczy się, bo to co innego przecież jest. No i idąc na prawo, o tym powiem innym razem, co tutaj się namordowałam. Natomiast czyściec wsadzony zamiast rododendrona, który niestety pada, i róża Ivory, przepraszam, co ja gadam, Drift w kolorze red, czyli czerwony. No i oczywiście na prawo jeszcze lilijki, pierwsze hortensje, też w donicach, nasturcje, również trochę krwawnika. Także generalnie rzecz biorąc, to obrócę się do tyłu. W końcu na przełomie drugiej jeszcze donice dochodzą, czyli tutaj jakieś begoniki i inne rzeczy, tu portulaczki. O, Holender, ogórek mi wchodzi. <laughs> Ogórek na portulace, na koniec świata. Muszę go usunąć, znaczy przesunąć. Więc można powiedzieć, że wchodząc w drugą połowę lipca dopiero uzyskałam efekt taki, że prawie cała rabata kwitnie, a nie jest to łatwe. Także jeszcze się odsunę tutaj, bo miałam powiększenie i teraz tak to wygląda. No może mogłoby być lepiej, może ciągle mogę jeszcze tam, może za mało lilii na przykład. Może coś jeszcze, coś ktoś by miał pomysł, natomiast problem jest taki, że jest już bardzo dużo nasadzeń i mam tu problem właśnie z taką różą, żona poety, Poet's Wife, ale to powiem innym razem, dlatego dużo mam też w donicach. Pokażę tylko to, jak mówiłam o donicach, nie kwitła Dorotka, tu pokażę, jak kwitnie Dorotka.
No i te groszki, jeszcze niektóre cząstki z tych długówkowatych. Także nareszcie w końcu jest taki efekt kwitnienia. Nie wiem, jak to będzie w dalszych miesiącach. No jeszcze nawet Bad Birnbach kwitnie, chyba już drugi kwitnienie, ten maluszek tutaj za hostami. Właśnie na tych filmach, które oglądamy od znanych hodowców, nieraz w ogóle nie wiemy, jakie coś jest duże, bo no oczywiście to jest opis, ale dopiero jak przyjdzie do domu i się wsadzi, to wiadomo, gdzie to posadzić, bo tu nasturcja oczywiście też je bardzo lubię, dlatego że no po prostu nie mam, ja nie mam przynajmniej takiej wyobraźni, że od razu to widzę oczyma duszy, także dopiero jak to przyjdzie, tutaj hosty. Także tak to wygląda, 12 lipca i lecę do dalszych obowiązków, tylko Holender chyba trzeba podlać pomidorki, bo zapomniałam wczoraj wieczorem. I tak to jest. Dobrego dnia. Na koniec jeszcze zbliżę się do tej prawdopodobnie Gartenfreund. Czasem muszę rozkminiać, czy to w końcu jest to, co miało być. Dobrego dnia.